Spłodzić syna, posadzić drzewo i zbudować dom. Dziś nabiera dosłownego znaczenia. Tyszanie zasadzili drzewa nowego pokolenia. Łącznie 90 rodzin upamiętniło w ten sposób narodziny swoich dzieci, które przyszły na świat w ciągu ostatnich kilku lat. Akcję zapoczątkowano w parku Suble, a młode drzewka rodziny wkopały wzdłuż alejek spacerowych. Inicjatywa zrodziła się z pomysłu Tyskiego Zakładu Usług Komunalnych.
Wiśnie, posadzimy głogi i posadzimy brzozy. To są takie drzewa symboliczne, rodzime, tutaj nasze rodzime tyskie, więc zachęciliśmy rodziny do tego, aby wzięły udział w tym przedsięwzięciu. Oczywiście o jakby pielęgnację i o podlewanie to już po naszej stronie, wszystko nasze jednostki, więc będziemy dbać tak, aby te nasze dzieci rosły nam w zdrowiu.
Posadzone młode drzewa mają charakter nie tylko symboliczny, bo skłaniają do pielęgnowania otaczającej nas przyrody. Rodziny, które mogą i deklarują dbałość o własnoręcznie posadzone drzewa, bardzo ochoczo wzięły udział w akcji, a sam pomysł spodobał się mieszkańcom.
Ona urośnie i później za jakieś 20 lat przyjdziemy i pokażę, tutaj sadziliśmy nasze drzewo, to jest twoje drzewo. Myślę, że fajna akcja. Często tutaj spacerujemy, więc na pewno będziemy też o nie dbać.
Jest to kolejne drzewo jakby zasadzone dla moich synów. Pierwsze było sadzone 3 lata temu przy Barona 16/4, tam gdzie mieszkam. No to mój jeden syn ma, Borys ma jedno drzewo, no i teraz drugi syn Tymon będzie miał kolejne drzewo. Mam już dwóch synów, mam dwa drzewo, no to teraz czas na dom.
Jak się okazało, zainteresowanie akcją było ogromne. Pozytywny odzew ze strony mieszkańców cieszy władze miasta, bo to świadczy nie tylko o wartościach rodzinnych Tyszan, ale przywiązaniu do środowiska, którym się otaczają. Spośród ponad 400 zgłoszeń trzeba było wyłonić kilkadziesiąt rodzin.
Z jednej strony zaskoczyło, ale z drugiej strony spodziewaliśmy się tego. Też zwiększyliśmy ilość drzewek do posadzenia. Cieszymy się tym, że mieszkańcy miasta chcą się podzielić z nami taką radosną chwilą, jaką jest urodzenie dziecka, tak, powiększenie rodziny. To jest taka doniosła chwila w życiu każdej rodziny. Nas cieszy każde nowe urodzenie z uwagi na to, że to jest nowy mieszkaniec miasta.
Władze Tychów mają nadzieję, że tych mieszkańców każdego roku będzie w mieście przybywać, a co za tym idzie, akcja rodzinnego sadzenia drzew przerodzi się w tradycję.